Za nami właśnie kolejne nagranie Goldweeka, a w tym tygodniu w Goldweeku przede wszystkim o tym, co się w tym tygodniu wydarzyło, a rzeczywiście wydarzyło się sporo, bo mieliśmy do czynienia z korektą na złocie, dlaczego do niej doszło i właściwie co ona oznacza dla całego rynku, czy to oznacza, że już koniec wzrostów. To wszystko staram się tłumaczyć i wytłumaczyć o tym, co się tak naprawdę zmieniło, bo w gruncie rzeczy wymazane zostały ostatnie 2 tygodnie, jeśli chodzi o wzrosty cen kruszcu. Dalej jesteśmy na najwyższych poziomach w historii, a to, czy właściwie zmieniła się sytuacja na tyle, że złoto będzie spadać, no to wydaje się, że nie. Wydaje się, że fundamenty dalej pozostały takie same, te, które powodowały, że cena złota w tym roku tak dynamicznie rosła, tak samo będą rosły, tak samo będą wpływały na cenę kruszcu w kolejnych miesiącach, a banki inwestycyjne nie zmieniają swoich prognoz, wręcz przeciwnie, dołączają do nich kolejne, nawet te mniej optymistycznie nastawione wcześniej do złota, mówią o tym, że cena kruszcu powinna sięgnąć 5000 dolarów amerykańskich za uncję w przyszłym roku. Zobaczymy, czy tak będzie, no ale problemów gospodarczych na całym świecie i różnego rodzaju wyzwań dla światowych gospodarek jest całkiem sporo. W związku z tym wydaje się, że te prognozy mogą być wcale nie pozbawione sensu. Na szczegóły zapraszam do Goldweeka, na nasz kanał Goldsaver na YouTubie.